Na potrzeby yy, wywożenia drewna założyli całą sieć kolejek leśnych o kilku tysięcy kilometrów w Puszczy Białowieskiej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Polska po odzyskaniu niepodległości, która potrzebowała gotówy, więc sięgnęła po to, co przed chwilą powiedziałem, co najłatwiejsze, po drewno. I y, podpisaliśmy umowę z angielską firmą coś tam, coś tam Century, czyli Century, coś tam, to pisze Century. Stąd dzisiaj pewna część Białowieży mówią, gdzie ty mieszkasz? Na Centurze. Ludzie nie wiedzieli, jak to się czyta. Pisze Century, znaczy się Century. No i mieszkali na Centurze, bo tam budowane były domy tanio dla tych, tych pracowników, którzy rąbali puszczę. I Polska podpisała umowę na częściową wycinkę drewna, dębów, klonów, no celnego drewna z puszczy, sosny. I po pięciu latach niecałych, żeśmy się obejrzeli, że mogą nam to całą puszczę wyciąć, bo oni cięli już niemiłosiernie, już poza tam, nie patrząc na nic. I płacąc duże odszkodowanie, zerwaliśmy tą umowę na szczęście.
Jest takie uroczysko nad rzeką Łutownią, uroczysko Stara Białowieża, gdzie prawdopodobnie był ten pierwszy dwór książąt litewskich, a potem królów polskich. <clears throat> Ta Stara Białowieża. I tam, proszę Państwa, są takie skupisko około dwudziestu pięciu starych dębów, od trzystu do pięciuset lat nawet mających. I te dęby mają tabliczkę, że to jest Stefan Batory, że to jest Jan trzeci Sobieski, wysokość taka i taka, w pierśnicy drzewa mierzy się, szerokość drzewa mierzy się w pierśnicy, czyli o podejdę, na wysokości piersi, proszę bardzo, podchodzi do mnie dwie, trzy osoby i na wysokości piersi bierzemy się za ręce i patrzymy, jaki jest obwód. Czyli w pierśnicy drzewo, które ma trzy i pół metra, to już jest pomnik przyrody. I to drzewo, jaką ma wysokość, ile ma w pierśnicy, ile ma przypuszczalnie lat, bo to przypuszczalnie są metody, to dano nazwę. Jako że najwcześniej byli tutaj książęta mazowieccy, książęta piastowscy, no polscy, yy, jakiś tam Leszek Biały, Leszek Czarny i tak dalej, więc będą te dęby, co okazało się, miały nazwy yy, władców yy, polskich, bądź wielkich książąt litewskich. Będzie to te, gdzie wielkich, yy, nazwy wielkich książąt litewskich mają dęby na polu tak zwanym biwakowym, ogniskowym. Tam jest, będzie i Witold, i Trojden, i Mendog, i Gedymin, i prawda, no inni tam, prawda, no inni, inni ci książęta litewscy. Także te, tych dębów powinno być na ścieżce dwadzieścia cztery. Tam część po prostu w naturalny sposób umarła i słuchajcie Państwo, bo mówi się, że ktoś to mówił, mówił Stanisław, że drzewa rozmawiają, że tam to szmamto i tak dalej. Jest to jakie piękne nawiązanie, że drzewa czują się tak, to tak powiem tak, no tak sobie wymyśliłem to, jak ich imiennicy. Świetnie się ma Jan trzeci Sobieski, zobaczycie, świetnie ma się Stefan Batory, a Stanisław August Poniatowski, ostatni nasz prawdziwy król, usło, usechł, ten dąb usechł, umarł po prostu, umarł, umarła Polska za Stanisława Augusta Poniatowskiego i ten dąb umarł, naprawdę, no. I kiedyś szło się od dębu do dębu, w tej odległości stawałeś, prawda, i czytałeś to wszystko. Ale potem ekolodzy podnieśli szum, że przecież to drzewo ma tu korzenie tam i tak dalej i my to wszystko depczemy. No to, czy to drzewo boli, czy nie boli, ale jednak masę wycieczek przechodzących i dzisiaj wytyczono już po, po, znaczy w inny sposób, też takie jak gdyby kładki, idziemy i widzimy z tej odległości. O, tam jest jeden dąb, ale tu jest ten napis. Tam jest to, tu jest, o, ciekawostka. Jest dąb yy, yy, Aleksandra Jagiellończyk, jest dąb, to ma tam powiedzmy sobie trzysta pięćdziesiąt czterysta lat i jest jego małżonka, księżniczka ruska Helena, która była tak silną kobietą jak ta Jagienka, że jak siadła, to by po orzechy poszła normalnie na ławie. Tak, naprawdę zginęła podkowy. To jest historia normalnie. I jest księżna Helena. Normalnie też jest ten dom, ale one będą już w pewnej odległości. Ale to, to będzie później. Na razie idziemy na, na ścieżkę żebra żubra.
Uwaga, jeszcze jadą.